Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj dobijemy sobie czwartą postać na docelowy przedział, na którym ma zostać przynajmniej, czyli na 114, a przynajmniej na 13 level. Za mało miejsca w torbie, więc się przejdziemy do Tuni. Zobaczmy, parę itemków się nazbierało, więc spoko. Sprzedamy sobie zawsze troszkę pieniążków wpadnie. To. Ok. Teraz może tak. Stworzyciel. Dwie legi. No zobaczmy, jak to pójdzie. Jak to pójdzie. Ma więcej SA. Więc no nie wróżę zbyt dobrze tej walce, ale zobaczymy. Pod ostatnim filmem jest chyba 20 łapek tylko, więc fajnie, jakbyście zostawili łapkę. Ja wierzę, że zostawiacie te łapki, tylko może czasami zapominacie, to też nie wasza wina, ale fajnie, jakbyście tą łapkę w górę zostawili, bo dużo lepiej ten film idzie niż bez tej łapki, no i fajnie się pozycjonuje i też trochę subów doszło, dosyć sporo. Od ostatnich filmów CK wsiadło fajnie. Ja mam tutaj pancerza 2000, ok, ogłuch fajnie siadł, niszczyciel, ok. A, klątwa siadła i ogłuszenie też. Ok. Jeszcze raz niszczycielski pójdzie, ok. Pancerz zniszczony. On awczy, ale mimo że awczy, to ma dużą przewagę levela, więc no bije mi sporo. Oślepienie w następnej turze, ok. Ogłuch. No a jak teraz mi nie siądzie? Kurwa. 3%. Yy, Jakbym dał niszczycielski, to może zniszczyłbym mu ten pancerz i by te 3% zeszło w niżej. No ale niestety nie zawsze się wygrywa, szczególnie że tutaj jest przewaga włączona i dosyć mocno mnie oni biją. Lisz. Aha, na waporze stoi Klonowicz. Nie na waporze, tylko na pterozaurze. Przynajmniej Klonowicz, a nie żaden wróg, więc się pewnie wrócę na tego pterozaura, chociaż nie wiem, czy będę miał głowę do tego, żeby logać na każdym minutniku. Gdzie ja jestem? Okej, jestem tutaj, to jest zakon równowagi jakiś.
I tutaj jak przełożyłem, miałem tutaj full legę, ale przełożyłem sobie EQ już na tancerza i zostawiłem tylko piereg ze stopy i chlubę, bo stwierdziłem, że tu mi się bardziej to przyda. To jest nawet nie ulepszone, jak widzicie. Mam nadzieję, że uda mi się expić z tym na mumiach, ale powinienem, bo mam w sumie tutaj krytyczną i dotyk, więc dosyć fajnie powinno to iść, ale zobaczmy. Pierwsza grupka jakaś, no idzie fajnie, więc no w sumie tej przewagi już levelowej mam dosyć sporo, więc nie sprawiają one mi jakichś dużych problemów. Sobie wyekspimy ten 113 level. Może jakieś heroiki z aukcji się kupi, jeśli coś jest wystawione, bo się troszkę wstrzymywałem z tymi herami, bo chciałem sobie tutaj zostawić złoto na piątą postać, bo teraz jest fajna promocja, ale stwierdziłem, że póki co nie widzi mi się grać aż na pięciu postaciach, bo pochłaniałoby mi to zbyt dużo czasu, a tak logać pomiędzy pięcioma postaciami, plus jeszcze mam Eternię niewyekspioną, więc no wolę sobie chyba oszczędzić tego na razie i skończyć EQ na tych czterech postaciach, a potem jakąś postać wbić pewnie na przedział sektowy, przedział z Marlot, coś w tym rodzaju. Chyba że ten 114 mi się nie spodoba zbytnio, to przebiję po prostu na 2, 2, 7 albo 2, 4, 4 też będą się jeszcze łapał na Marlot, więc po prostu sobie wtedy to przebiję. Tutaj mam to ulepszone, to mam na plus 3 tylko. By się przydało, chociaż co mi tu lota? Lota mi pierek, ale ja pierek mam. W sumie nic ciekawego innego mi nie lota stąd, że mógł sobie ulepszyć te zwyklaki, ale okej. Zaraz sobie wszystko władujemy w tą ulepę. Tu fajnie mam te torby ze smoka, one sporo dają, bo mają aż 21 miejsc, tylko 3 mniej niż torby z Jonesa, a kosztują 5M. Chociaż tych toreb z Jonesa też jest problem dostać czasami na tej aukcji, a te 6 miejsc, żeby wydawać dodatkowe pieniądze, to chyba się mija to z celem. Też dostałem ostatnio z Dracolisza torbę 38 miejsc, więc fajnie, bo ma 4 miejsca więcej niż torba z brata. No a na topkę akurat szczególnie to się przydaje, bo tam dużo tych itemków fajnych, drogich lota i można się sobie biegać Do Tuni trochę rzadziej, przynajmniej no, do Kendalla też przynajmniej z tymi czterema itemami więcej. Tutaj na burku padłem, zaraz na Lisza logniemy i na zbrojmistrza się tepniemy, może też to Loki zobaczymy. Dosyć fajnie też leci na gulach, agulach. W gule chyba były na ten 40, a to są agule tam przy łowcy czaszek, bardzo fajne ekspowiska, chyba grupka nawet pięciu jest, więc no naprawdę przechodzi się na privie, jedno przejście daje bodajże dwa levele. Trzy chyba dawały mi z błogiem, ale tutaj miałem też niższy level, jak ganiałem po nich, bo tutaj miałem full set, legendarny po prostu, oprócz zbroi i naprawdę bardzo fajnie mi tam się expiło, bo miałem niski level, a expa leciało naprawdę bardzo dużo. Tutaj te mumie też fajnie zrobili, bo one nie były tak fajnie pogrupowane jak teraz, plus jest dodatkowo więcej mapek z tymi mumiami. Mamy 111 level i na 113 póki co zostanę, bo jest jeszcze 160 minut wyczerpania, a nie chciałbym wbijać zbyt dużo expa na E2, a myślę, że na E2 będą w stanie już dobić ten 114, ale w razie czego to pójdę sobie jeszcze na mumię do expić. Rzucę sobie to ten hełmik i bym chciał jeszcze dorzucić do tej zbroi. Plus 5 troszkę brakuje, ok. Niech będzie tak. A pancerz siadł, ale nie wiem, czy będę to na plus 5 ulepszał. Nie, bo raczej będę zmieniał na jakieś heroiki niedługo. Tylko na aukcji, z tego co widziałem, to nie było za bardzo nic. I też nie wiem, na co się ustawić. Myślałem, żeby się ustawić tym łowcą na Miłka, jeśli będą Miłka ubijał tym levelem. Nie wiem, czy nie zmienili też lokalizacji tych Miłków. Warto będzie się przejść i właściwie nie przejść, tylko zobaczyć na Marco Helpie, bo szkoda czasu tracić, jeśli nie mam pewności co do ich lokalizacji, bo sporo się zmienia w tym Margonem i mnie też dużo zmian często omija, więc bezpiecznie będzie, jak to sobie sprawdzę. O, tutaj uniłapy na tancerza, więc spoko. Więc spoko, będą pewnie lepsze niż te, które mam aktualnie.
Mógłbym też na setach postać, może coś polotać, ale nie wiem, czy mi się teraz chce, bo są one dosyć są bardziej rozrzucone niż wcześniej. Tych antycznych wojowników też zrobili jako elity. Są bardziej rozrzucone niż wcześniej, bo na starych mapach były po prostu obok siebie trzy, chyba trzy te sety i można było sobie to fajnie bić, a tak to są troszkę bardziej rozrzuceni. Pójdziemy sobie na 8-3 zobaczyć tego Lisza, czy stoi. Tutaj też taki Woj stoi i on ma chyba 2-3 legendy na plus 5, więc po prostu mnie ubija. Możemy też przejść się do Itan, zobaczyć, czy coś się sprzedało ciekawego. Wystawiałem tylko heroiki, bo potrzebowałem pieniędzy na postać kolejną, a przynajmniej tak mi się wydawało, że potrzebuję, ale koniec końców się nie zdecydowałem, chociaż tutaj mam 90 M, to mam 60, to mi dali razem 150 milionów oraz tutaj mam 280 milionów. Ok. On często mi daje jakieś info, jakieś ciekawostki, więc dzięki. Dzięki. Pozdrawiam. Mógłby przyjść do klanu w sumie, ale chyba on woli grać sam. Pamiętam, że biłem z nim kiedyś Vapora, a on EQ sobie teraz ogarnął lepsze. Pójdziemy sobie na świątynię. Może 280 stoi. Stoi sobie Waenra. Te dwójki często są bite, ale one są fajne, bo są dwie obok siebie i też dużo itemków nie spada. Na przykład taki unikat, który można potem wystawić, bardzo dużo. Pterozaur też oddał mi heroików w ostatnim czasie i troszkę się na nim dorobiłem. A to jest właśnie ta torba 38 miejsc, to jest już praktycznie ta torba za seły 42 miejsca, tylko 4 miejsca różnicy, więc bardzo fajna torba, chyba najlepsza, taka ogólnodostępna, którą można zdobyć. A tutaj mam tą torbę z Wielkanocy i się zastanawiam tak, że chyba nie ma sensu, żebym starał się znowu o tą torbę. Chyba raczej tym razem, jeśli się zdecyduję na robienie questów eventowych po To raczej chyba po kamyk czerwonego smoka kolejny niż po te torby, szczególnie że te kamyki, które mam teraz, będą się kończyły już niedługo, bo w grudniu, w sumie nie tak niedługo, ale po prostu trzeba będzie się na evencie wakacyjnym pewnie zakręcić koło tych questów i zdobyć nowe kamyki. Niby to leci szybko, ale w sumie to straciłem jakąś cierpliwość do expa i jak sobie wyobrażam, że miałbym expić teraz na przykład znowu topkę, to mi się naprawdę odechciewa. Czy tu jest wejście na seta? Tak. Do katakumby. To jest wejście i te moby z katakumb nie stoją przed wejściem, ale one nie zostały zmienione, bo byłem przed chwilą na secie i one są takie, jakie były. No bo one to w sumie są dosyć nową mapą, więc dziwne, gdyby zostały już od razu zmienione. Ta mapa jest chyba gorsza od tamtej. Była taka mapa, na której było bardzo dużo czwórek. Tylko nie pamiętam, która to. Na Eterni już praktycznie przeekspiłem tę mumię. Teraz byłem na Magradit, ale padam tam z trójką magów w jaskini i na tym miejscu się kończy moje ekspienie. Tam możemy zaraz na tą Eternię lognąć. Jedyne, co mnie tam boli, to że niszczenie łupów <clears throat> przewaga levelowa jest 13 tylko leveli, więc no jest mała różnorodność E2, ale z plusów to na przykład jak patrzę sobie na tym 144 moim woju, to często gdyby ta przewaga była wyłączona, to ubijałbym niektórych graczy na luzie, ale przez to, że jest ta przewaga włączona, to często dostaję na łeb od nich. Zobaczmy, gdzie są te łapy. To są te łapy i będą chyba lepsze od tych, bo te łapy są na 75 level. I też sobie troszkę itemków tych zwyklaków z expa wrzucam w te strzały, bo zawsze to jest troszkę ulepszenia na plus. Też niestety ten ping w Margonem ostatnimi czasy strasznie wariuje i nie jest zbyt przyjemnie expić. To jest jakaś komnata, ale ona jest pusta, więc tam nawet nie będę wchodził. Z tego co pamiętam, przynajmniej jest pusta. Więc nie będę tam wchodził.
Umek nie mam totalnie tutaj zrobionych na tym łowcy. Zrobiłem sobie tylko jakieś pod expa, trzeba będzie tutaj, jeśli ogarnę sobie przynajmniej to heroiczne EQ, to popracować, o, tutaj była czwórka, popracować nad tymi umkami, bo też dużo mi to da pewnie. Ten pierek za stopy jest chyba nie najgorszy, ale ta chluba to troszkę już przeekspiona legenda, ale póki co to ją zostawiam. Zastanawiam się też nad założeniem drugiej chluby na 8-3. Jeśli długo nie będę mógł zlotać jakiegoś naszyja na ten 114, to tak zrobię, bo i tak ta chluba druga pójdzie na przepałkę, bo i tak nie chce się sprzedać, nikt nie chce kupić. Kiedyś sprzedałem chlubę bardzo drogo, bo za 850 M tą chciał ktoś kupić za 700, ale ja się wtedy nie zgodziłem. Myślałem, że sprzedam ją drożej, ale nikt powyżej 500 M teraz nie chce dać, a właściwie to aktualnie nie ma żadnych zainteresowanych jej kupnem. Dobra, tutaj fajnie wlatuje. 20 prawie na plus 1 już te strzały. Chyba tego fizyka będę częściej używał niż trucizny, więc sobie póki co je ulepszam. Nic fajnego z tych elitek. Z tego co pamiętam na nymfach to bardzo ma tylko jedno hero, a przejść robiłem tam bardzo dużo. Spadło mi z tej elity. Właściwie z tych dwóch elit spadło mi tylko jedno hero, więc no nie opłaca mi się tutaj specjalnie ganiać za tymi setami, chociaż jeszcze sprawdzę sobie, jak jakieś takie OG itemki z nich spadają, to się poświęcę i stanę przynajmniej na jednym. Będę sobie logał i może akurat w końcu kiedyś spadnie, bo podczas expa no niestety nie spadło mi żadna, a też parę ich ubiłem. Nie wiem, czy nie został zmniejszony lot heroików z tych właśnie elitek pierwszych, bo z E2 spada, no wydaje mi się, że częściej niż z tej jedynki. Pokażę Wam jeszcze te agule, chyba. Dobra, to mnie nie zaatakował, więc spoko. To jest czwórka, nie, to jest dwójka. Przejdźmy się na tę agulę. Sobie chyba Persa po prostu szuka. Znalazłem tu Raz persa. Okej. Też dużo chalcedonów pospadało i nie wiem, czy nie będę ich spieniężył. Była chwila przerwy, bo dziewczyna wbija do pokoju. Tutaj też fajnie te szkielety pogrupowali, zwiększyli im levele, bo miały chyba około 89 levela, z tego co pamiętam. A tu 280 się zrespiło, więc chciałbym sobie ubić, bo jest duża szansa na heroik, jeśli bije dwie dwójki. Jeszcze na topkę to te heroiki są bardzo drogie, więc o, jego seta wyrzucili, więc przyszedł tutaj. Więc po prostu chciałem sobie ubić, ale przynajmniej jedną udało się zbić, mogłem loknąć szybciej. Tutaj jest naprawdę bardzo fajny exp, bo one biją same. Przynajmniej te już nie, ale one biją same na niższy level i dodatkowo grupy są przepotężne. Tutaj możemy zrobić prezentację. Wejdźmy sobie. A co to za hełm? Alwoj. Jest na tanc. No nie będę tego ulepszał, bo może zaraz na aukcji sobie kupię jakiś heroik. No i te grupy naprawdę są bardzo dobre. Bardzo dużo tutaj expa leci, tyle że na publiku no jedno przejście zajmie wam z 3 minuty może i będziecie musieli długo czekać na respa, ale na privie jak najbardziej fajnie się tutaj expi, bo ten resp jest po prostu błyskawiczny. <clears throat> Wrócicie, poczekacie 2 minuty i już wszystko jest respione. Na tutaj teraz 2,5% za grupkę, tutaj za tą grupkę 3,7, bez żadnego błoga. Jak miałem tu jeszcze błogo na exp 60%, to naprawdę bardzo fajnie to leciało. No i tam jest E2 na ostatniej mapie łowca czaszek. No i tak, mimo wszystko bardzo fajnie to leci tutaj, bo one jeszcze atakują, więc to przyspiesza cały proces. I nawet chyba sobie wbijemy tutaj z 70% albo 60% bardziej, bo sprawdzę sobie jeszcze tego łowcę czaszek, może akurat nikt tam nie stoi i sobie spróbujemy go ubić. Chociaż nie wiem, czy go ubiję na tym levelu, ale chyba powinienem. No niby mi się fajnie expiło, bo Na obstawę. Trochę expa by wpadało i bym sobie dobił 114 na spokojnie, ale niestety nie stoi, więc wrzucimy sobie w ulepę wszystko, co tu jest i przejdziemy się do Itan i będziemy kończyć ten film. Albo do Karkahan, będzie bliżej, <clears throat> do aukcjonera. No i zobaczmy. 100, 114, profesja łowca, za 15M od GR. Ok. 15M to nie jest zła cena. Zbroja. No, to jest dosyć chyba zawyżona cena, więc jeszcze poczekam. Łapy. 17M też jeszcze można poczekać. Buty. Też najgorsze nie są, więc jeszcze poczekam. I hełmik za 15. Za 15 ten hełm to nie jest jakaś przesada, więc też sobie mogę taki sprawić. Ok, no i już coraz ładniej to EQ wygląda. I możemy pójść, myślę, że na, może na, żeby było blisko, pójdziemy sobie na Mortena. Tylko tak. Tutaj mam. Tutaj mam teleport, więc się przejdziemy. Unki są tragiczne, więc nie patrzcie nawet na to. Podwójny strzał sobie wrzucimy. Powinien być chyba wymaksowany z tego, co mi się kojarzy. Więc tak sobie zrobię, no i zobaczymy, czy ktoś na Mortenie stoi, ale chyba nie. Na razie można sobie tutaj stanąć, a docelowo przejdę się w najbliższym czasie na Miłkach. Niestety ktoś stoi. Dziękuję Wam za obejrzenie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.